Księga Kapłańska, rozdział 17 Wtedy Pan powiedział do Mojżesza Mów do Aarona i do jego synów i do wszystkich synów Izraela i powiedz im o to, co Pan nakazał. Ktokolwiek z domu Izraela zabije wołu, owcę albo kozę w obozie lub zabije je poza obozem, a nie przyprowadzi tego przed wejście do namiotu zgromadzenia, aby złożyć w ofierze Panu przed przybytkiem Pana, to będzie on winien krwi, bo przelał krew. Ten człowiek zostanie wykluczony spośród swego ludu. Ma tak być, aby synowie Izraela przyprowadzili swoje ofiary, które dotychczas zabijali na polu, by przyprowadzili je do Pana przed wejściem do nametu zgromadzenia, do kapłana i złożyli je jako ofiary pojednawcze Panu. Kapłan pokropi krwią ołtarz pana u wejścia do namiotu zgromadzenia, a tłuszcz spali jako miłą woń dla pana. I nie będą już więcej składać swoich ofiar demonom, z którymi uprawiali nierząd, to będzie dla nich wieczna ustawa, przez wszystkie ich pokolenia. Powiedz im jeszcze, jeśli ktokolwiek z domu Izraela albo z przybyszów mieszkających wśród Was będzie składał całopalenie lub inną ofiarę, a nie przyprowadzi jej przed wejście do namiotu zgromadzenia, aby ją złożyć Panu, to człowiek ten będzie wykluczony ze swego ludu. A gdyby ktokolwiek z domu Izraela lub z przybyszów, którzy goszczą wśród was, spożywał jakąkolwiek krew, to zwrócę swoje oblicze przeciw człowiekowi, który spożywa krew i wykluczę go spośród jego ludu. Życie wszelkiego ciała bowiem jest we krwi. Ja dałem ją wam na ołtarz dla dokonywania przebłagania za wasze dusze, gdyż to krew dokonuje przebłagania za duszę. Dlatego powiedziałem, synom Izraela, Żadna dusza wśród Was nie będzie spożywała krwi, ani żaden przybysz, który gości wśród Was, nie będzie spożywał krwi. I ktokolwiek z synów Izraela, lub z przybyszów, którzy goszczą wśród Was, upoluje jakieś zwierzę lub ptaka, które wolno jeść, to wypuści Jego krew i przykryje ją piaskiem, gdyż to jest życie wszelkiego ciała. Krew stanowi Jego życie. Dlatego powiedziałem synom Izraela. Krwi wszelkiego ciała spożywać nie będziecie, bo życiem wszelkiego ciała jest jego krew. Ktokolwiek ją spożywa, zostanie wytracony. Każda dusza, która spożywa zwierzę padłe lub rozszarpane, czy to rodowity mieszkaniec czy przybysz wypierze swoje szaty i obmyje się w wodzie i będzie nieczysta aż do wieczora. Potem będzie czysta. Ale jeśli nie wypierze swoich szat, ani nie obmyje swego ciała, obciąży się nieprawością.